Cześć YouTube, w dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć, że powinniśmy się zastanowić, czy warto płacić idiotom za to, że są głupi. Specjalnie nie nagrywałem tego filmu wczoraj, dlatego że byłem strasznie nabuzowany. Byłoby na pewno dużo nerwów, dużo emocji w tym filmie. Może by się i lepiej przez to sprzedał, ale ja też bym nie powiedział tego, co tak naprawdę myślę na ten temat. Ogólnie nie lubię nagrywać takich filmów. I teraz ktoś mógłby <laughs> napisać, że po co taki oglądasz, znaczy po co taki nagrywasz. No właśnie po to, żebym to z siebie wyrzucił, bo po prostu czasami muszę z siebie niektóre rzeczy wyrzucać, żeby mieć pełną jasność umysłu, pełny spokój. I nie lubię nagrywać takich filmów, dlatego że koniec końców to jest szerzenie negatywnych emocji, negatywnych wibracji. Ja nie lubię tego robić. Chcę, żeby wszyscy, którzy oglądają moje filmy, wychodzili z nich pozytywnie nastawieni do tego i przekazywać pozytywne informacje. Nie mam zamiaru w tym filmie nikogo konkretnie obrażać, wytykać palcami, nie wiem, szkalować. Chciałem zwrócić uwagę po prostu na jedną rzecz, która ma miejsce i może wiele z was, wiele osób, które widzi to, bo większość osób to już widziało czy widzi, nie zwraca na to uwagi albo nie zwróciła na to uwagi. Otóż zauważcie pewną zależność, że osoby, znaczy może inaczej. Dzisiejsze czasy to są dopiero czasy, w których można powiedzieć, że ktoś jest znany, bo jest znany. Bo serio, 10-15 lat temu tego nie było. Nie dałoby się być znanym, bo się jest znanym. Po prostu niektóre osoby były znane i większość nie wiedziała dlaczego, ale był konkretny powód. Teraz serio, wystarczy dobre towarzystwo i w ciągu 2 tygodni ktoś z nikogo może być kimś i będzie znany, bo właśnie będzie znany. Niemniej jednak, wracając do tematu, zauważcie pewną zależność, że coraz częściej nie ma czegoś takiego już jak pato influencer. To już zanika i po prostu to są influencerzy jak każdy inny. To są po prostu osoby popularne, a to z czego nie ma większego znaczenia. I osoby z pato streamów przechodzą do normalnego, że tak powiem, streamu, do normalnego YouTube'a, zaczynają nagrywać normalne materiały, zaczynają robić coś więcej. Niektórzy wręcz jakby zamykają tą swoją przeszłość i robią zupełnie coś innego. I ktoś na przykład z osoby, która no można powiedzieć, że szerzy takie patologiczne zachowania, nagle będzie, nie wiem, fit gwiazdą, jakimś, nie wiem, motywatorem, bo wiecie, ludzie <laughs> zapomną po prostu o tym, co się odjebało złego i to pokazuje nieraz, że No czego byśmy nie zrobili, to i tak, i tak ludzie w końcu o tym zapomną, większość o tym zapomni, a słowo zostanie. Bo trochę tak to wygląda, że właśnie robimy coś chujowego, w sensie taki powiedzmy pato influencer robi coś mega właśnie takiego prowokującego, złego, chamskiego, to zaciekawia ludzi, coraz więcej ludzi to ogląda, zaraz też powiem właśnie dlaczego, coraz więcej ludzi to ogląda, ta osoba widząc, że ma zasięgi, zaczyna robić coś innego, dalej ma te zasięgi, bo one nagle ich się nie utnie, ale to co było, to już jakby było i każdy o tym zapomina, a nagle nowe osoby, bo ja tu mówię o nowych osobach, które nie wiedziały na przykład, co te osoby robiły wcześniej, bo przykładowo mamy takiego pato influencera, który nagle jest, nie wiem, jakimś fit influencerem, mimo że chuja się na tym zna, tylko po prostu zaczął ćwiczyć i zaczyna mówić, co tam przeczytał w dbamozdrowie.pl, czy tam na jakimś innym portalu. Jest ekspertem. I nagle przychodzi nowa osoba, znajduje ten profil przypadkiem zupełnie, widzi, że taka osoba ma, nie wiem, pół miliona obserwujących, milion obserwujących, no to znaczy, że skoro ma takie zasięgi i widzi tylko, że robi coś na temat fitnessu, no to pewnie jest to jakiś ekspert w branży fitness, więc będę go słuchał. I to się zapętla i to jest niebezpieczne po prostu. To jest niebezpieczne dla osób, które nie wiedzą, co te osoby robiły, zwłaszcza, że mówię, one często wymazują swoją jakby złą przeszłość i otwierają nową kartę w życiu. I widzicie, tutaj teraz ktoś mógłby powiedzieć, że no to że chyba dobrze, że zmieniają się na lepsze, a nie na gorsze, nie? Jasne, oczywiście, że dobrze jest, że ktoś zmienia się na lepsze, ale to wiecie, to jak jest ktoś, kto idzie do pierdla, wraca z niego, to jakby wtedy ludzie zapominają o tym, że też mogło mu się poprawić, że może już jest dobrym człowiekiem, że może już, nie wiem, nie gwałci kobiet, może nie kradnie. A raczej myśli są w drugą stronę, czyli już te osoby są piętnowane. I tutaj tego nie ma, po prostu. O ile to, że tak powiem, w społeczeństwie działa, w internecie ni cholery. I wiecie, oczywiście, że jestem zdania, że trzeba dać drugą szansę, że fajnie, że ktoś się zmienia, tylko właśnie trzeba pamiętać o tej przeszłości, a nie się wstydzić jej, bo te osoby tak naprawdę się wstydzą tej przeszłości, skoro ją usuwają, nie mówią o niej, nagle się zmieniają, a no to nie jest nic pozytywnego, bo no według mnie każdy za złe uczynki powinien dostać i nie chcę tu nikogo obrażać, ale wydaje mi się, że to jest takie bardzo katolickie, nie wiem jak jest w innych religiach po prostu, ale to jest takie bardzo katolickie, że wiecie, robimy grzech, idziemy do spowiedzi, zostajemy rozgrzeszeni i mamy nagle czystą kartę. Czy to jest dobre, czy to jest złe, to już nie mi oceniać. Mi się osobiście to nie podoba i według mnie każdy powinien dostać po dupie za zły uczynek i każdy powinien być wynagrodzony za dobry uczynek. I tak by było najsprawiedliwiej. Ale wracając, dlaczego w ogóle ludzie oglądają tych patoinfluencerów? Bo, no sorry, nie uwierzę, że dla nawet 5% ludzi, która to ogląda, oni są jakimś, nie wiem, guru, kimś, na kim warto się wzorować, tylko głównie oglądają takie rzeczy z ciekawości, dla rozrywki, czy z jakiegoś innego powodu, żeby na przykład, nie wiem, podbić swoje ego, że ktoś ma gorzej przykładowo, albo zobaczyć, jaki ktoś jest głupi. Tylko że oglądając ich, udostępniając ich materiały, komentując, dając lajki, cokolwiek, robimy dwie rzeczy. Po pierwsze, podbijamy im zasięgi, czyli więcej osób to zobaczy. Po drugie, dajemy na to pozwolenie. Bo tak to działa. W momencie, gdy czegoś nie krytykujemy, gdy jakby coś propsujemy, no bo oglądanie czegoś, zwiększenie zasięgów czemuś, to jest propsowanie. Czyli to jest spoko. Można tak robić, to jest fajne zachowanie, nie wiem, te właśnie patostreamy czy cokolwiek, że tam wszystko jest ok. Oglądając to, dajemy właśnie im aprobatę, więc robimy to dalej. I coraz większe są zasięgi, trafiają do coraz większej grupy osób, w tym młodych osób, które mają 12, 13, 14 lat, no które łatwe są do zmanipulowania i jeszcze się rozwijają. To nie są osoby, które już wiedzą jakby, co będą robiły w życiu, jak wygląda ich życie, tylko będą się wzorowały na takich osobach, bo zobaczą, że o, ten na przykład robi to i to, a potem nagle ma kontrakt na 50 tysięcy. Bo tak, pato influencerzy zarabiają naprawdę ogromne pieniądze niektórzy. No. I nie wiem, czy ja nie znam życia, ale nie przypominam sobie takiego okresu w historii, nie wiem, czy mediów społecznościowych, czy telewizji, żeby ktoś za to, że jest patologiczny, dostał pieniądze. Albo był znany. Nie przypominam sobie tego, bo nawet idąc tokiem na przykład Hollywood i wszelkich tam sytuacji, że nie wiem, ktoś na przykład ćpał, ktoś, nie wiem, się prostytuował, nagrał seks wideo. Jasne, to zwiększało zasięgi. Tylko to nie było aprobowane. To było krytykowane właśnie. Z każdej strony tak naprawdę. Wiadomo, że ta krytyka zwiększała ten zasięg, ale chodzi mi o sam kontekst i samo to, jak ludzie na to reagowali. Dzisiaj to jest bardziej poklask, bardziej <laughs> o, ale śmieszne, nie? Zobaczę następny film, a wtedy no to było trochę takie bardziej żenujące. Także tak, no nie ma co ukrywać, <laughs> żyjemy w czasach, gdzie ktoś, kto nie ma, że tak powiem, niczego do zaoferowania, może dostać dużo poklasku, potem może, nie wiem, zająć się muzyką, może wydać teledysk, który będzie miał parę milionów wyświetleń, tylko dlatego, że robi zupełnie coś innego, ale wiadomo, że jak jest popularny tu, to będzie popularny w każdej innej dziedzinie i czego by nie zrobił, to chapeau bas i nagle ludzie to propsują. Nie wiem. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, bo Ja tak naprawdę staram się po prostu tego odcinać, nie oglądam tego, nie śledzę, nie obserwuję. Niestety atakuje mnie to z różnych stron, bo przez to, że to są duże zasięgi, to mi się to po prostu wyświetla. Widzę, że nie wiem, jakiś znajomy coś oglądał, to też mi to wyskoczy. No mówię, ja staram się tego unikać właśnie przez to, co powiedziałem. Przez to też nie podaję żadnych konkretnych nazw profili kanałów, bo też nie chcę, żeby nagle teraz ktoś usłyszy pierwszy raz o jakimś kanale i zobaczy, co oni tam odpierdalają, bo znowu koło się będzie zataczać na nowo i tylko się do tego po prostu dopiszę. Nawet mówiąc o tym już po części daję im kurwa props, niestety, no. <laughs> Ale w sumie jeszcze jedna rzecz, bo teraz mi się tak przypomniało, że wiele z tych osób, które tak odpierdala w sieci, to oni mówią, że to jest ich postać, że oni grają kogoś wymyślonego. A to są kurwa aktorzy? <laughs> Ja nie wiem, kto w to wierzy, że to są serio postacie, które oni grają. Że ktoś kurwa przez pół dnia udaje na przykład idiotę i nim nie jest. Bo jeżeli tak naprawdę to są świetni aktorzy i zasługują na Oscary. Bo nie widziałem tak dobrej gry aktorskiej nawet kurwa, nie wiem, w Zjawie. To Leonardo DiCaprio mógłby się od nich uczyć. Bo co to w ogóle ma kurwa znaczyć, że to jest moja postać? Mordo, jak jesteś takim, że nie potrafisz nawet być sobą, bo wiesz, że nikogo by to kurwa nie interesowało, to wyłącz ten aparat i przestań nagrywać po prostu najlepiej. Niemniej jednak, dzięki za obejrzenie tego filmu do końca, jeżeli ktoś wytrwał do końca, właśnie dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat, czy wy oglądacie takie materiały, jeżeli oglądacie, to czemu, bo ja bym chciał to zrozumieć, ja bym chciał do tego podejść bardzo obiektywnie, nie subiektywnie, więc może ktoś mnie w jakiś sposób nawet do tego przekona. Nie wiem. Ale właśnie, <laughs> jeszcze jedna anegdota tak na koniec i taka śmieszna rzecz, że zauważcie, że w drugą stronę to zupełnie nie działa. W sensie, jakbym ja nagle zaczął nagrywać patostreamy, odpierdalać jakieś rzeczy, nagrywać jakieś gówno materiały rozrywkowe, to cała, że tak powiem, część mojej widowni by się ode mnie odwróciła, <clears throat> poszła gdzie indziej, bo zresztą już był taki przypadek, a na pewno z połowa tej społeczności, a właśnie zwróciłbym uwagę tamtych i mówię, byłbym krytykowany za to, że się, nie wiem, zmieniłem.